Prędzej czy później to pierdolnie, nie ma opcji. Prędzej czy później ja pierdolę, znam to z autopsji. Sukces to za mało, trzeba zapierdalać jak na tę klasę przystało. Robię to od lat, zrobię dupę ci od tak. Ej, czajcie moje wersy, dopiero jak będę pierwszy. Pierdolę to bagno, pierdolę to szambo. 2, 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 2. Mój plug lata jak gołąb, wiem coś o tym, ziomo. Świat jest pojebany, ciąga pogoń za tą forsą. Language of bitches, it is money, money, yo. Ciągle robię trapping, dom muszę postawić. Muszę kupić Maserati albo inny supercar. Chociaż życie nie rozdało mi tych kart. Ty tego nie czaisz, ciągle pytasz, co to znaczy. Przestań męczyć dupę, weź się do jebanej pracy. Dodaj sobie to i obróć, bo będę już tu na zawsze. Na kartach historii się zapiszę trapem, yo. Znowu nie śpię całą noc, żeby się spełniło. Kiedy inni wstają, to ja chodzę spać, bo to jest jebany trap, ty jebana zdziro. Mam ochotę umrzeć znowu. Mikrofon zapłonął. 2, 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 2.